To fragment filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich. Kto z Państwa teraz włączył telewizor? Przypominamy, że to Studio 3 na lato, które realizowane jest na terenie Muzeum Śląskiego. Dziś mówimy m.in. o uroczystościach setnej rocznicy powrotu części Górnego Śląska do odradzającej się II Rzeczpospolitej, o wydarzeniach, które dzieją się na terenie Muzeum Śląskiego, a które związane są z tymi obchodami. A rozmawiać będziemy teraz o Encyklopedii Powstań Śląskich. Ze mną autorzy tej filmowej encyklopedii, a mianowicie Kamil Niesłony, a także Maciej Marmola. Dzień dobry panowie, witam was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed chwilą mogliśmy zobaczyć jeden odcinek, tych odcinków jest dużo więcej. Powiedzcie na początek, jak rozpoczęła się ta wasza przygoda z powstaniami śląskimi, jakie były początki?
No, początki to sięgają 2016 roku, ale ja chciałbym tutaj wspomnieć właśnie o tym odcinku, który przed chwilą zobaczyliśmy, ubiegłorocznym odcinku zrealizowanym w ramach szóstej serii filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich o Augustynie Glazowskim. Ten odcinek i ten, który realizujemy obecnie, pięknie pokazuje, jak te losy rodzin powstańczych się przenikają, bo córka Augustyna Glazowskiego, Klara, wyszła za mąż za Jana Przybyłka. O Janie Przybyłku i o Klarze właśnie w tym roku będziemy opowiadali w ramach siódmej serii filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich i podążając tropem tych rodzin powstańczych, w tym roku trafiliśmy aż do Gdyni. To chyba najdalszy nasz wyjazd, dokumentując te losy rodzin powstańczych, a postać Klary no tutaj pięknie pokazuje, że nie tylko mężczyźni, ale także kobiety brały udział w powstaniach. Oczywiście nie z bronią w ręku, bo Klara angażowała się bardzo silnie w tworzenie oddziałów, pierwszych oddziałów kobiecych sanitarnych przy Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska w czasie powstań.
Waszą encyklopedię zobaczyć można i na antenie TVP Historia, na antenie TVP3 Katowice. Jak wygląda praca przy tworzeniu takiego filmu dokumentalnego? Jak długo wam zajęło to, by znaleźć bohaterów, odszukać wszystkie wątki? No bo trzeba powiedzieć, że to na pewno nie była łatwa praca, mimo że 100 lat minęło.
To żmudna praca, no bo to już faktycznie te 100 lat minęło i już do potomków, do samych powstańców oczywiście nie dojdziemy, bo to już jest za długi czas. Do potomków jeszcze się udaje. Jeszcze nam się udaje dotrzeć do córek, do synów powstańców śląskich. To są osoby już ponad 90-letnie. Udaje nam się z nimi nagrywać wspomnienia dotyczące rodzin. My też nie stawiamy w 100% tylko i wyłącznie na samą walkę powstańczą. My staramy się pokazać te losy rodzin w okresie powstań, w okresie międzywojennym i potem też w czasach PRL-u, jak to wyglądało, bo te losy czasami były jeszcze bardziej tragiczne niż w tym okresie powstań. Więc to jest żmudna praca, jest to ciężka praca, można powiedzieć, bo no nie każdy potrafi gadać z ludźmi, którzy mają lat 80. Trzeba złapać zaufanie, trzeba mieć taką też zmysł dziennikarski, taką żyłkę do rozmów z ludźmi. Na szczęście wydaje mi się, że ja z Kamilem to mamy, że jesteśmy w stanie z wszystkimi się dogadać, no i to jakoś tak się udaje i po nitce do kłębka dochodzimy do kolejnych postaci. Te kolejne postacie nas nakierują na innych ludzi, jeśli chodzi o to środowisko powstańcze, bo to jest takie środowisko dosyć skupione. No i tak od tego 2016 roku do teraz no, tworzymy już ponad 60 odcinków, o ile pamiętam.
Powiedziałeś, Maćku, że dostajemy kontakty niejednokrotnie teraz, ale czasem bywało i tak, i tak otworzyliśmy tę serię filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich odcinkiem o Janie Lorcu, gdzie tę historię trzeba było dokumentować, chodząc od drzwi do drzwi, jeździć po miastach i pukając, mając jakieś pojedyncze tropy, gdzie mieszkają potomkowie, no ale tak się udało do tych osób trafić i tak czasem jest.
Pukając, pytając. Kamil, chciałem dopytać o to, czy ci starsi ludzie, czy ich potomkowie, tych, którzy walczyli, chętnie mówią o powstaniach, czy trzeba ich naprawdę namawiać, bo to dla nich jest traumatyczne przeżycie i oni już nie chcą do tego wracać? Czy kiedy pytacie, to po prostu otwiera się pewna księga, z której można czytać i czytać?
To jest bardzo różnie. Są rodziny, które chcą się podzielić i mają tę świadomość, że udokumentowanie tej historii w formie filmowej ma duże znaczenie.
Rozumieją wasz projekt.
Dokładnie. I czasem spędzamy na planie, ja nigdy nie zapomnę spotkania z córką Jana Emila Stanka, Teresą Stanek, już teraz świętej pamięci. Chyba na planie spędziliśmy, Maćku, z 8-9 godzin.
Ponad 8 godzin chyba.
Z takim też nagraniem wróciliśmy, robiąc 15-minutowy de facto odcinek, ale dajemy się tym osobom wygadać, dajemy się uzewnętrznić, dajemy opowiedzieć wszystkie te wątki z historii, które są w stanie no, przytoczyć, chociaż najczęściej cytowanym zdaniem, jakie się pojawia na planie filmowym, to jest: o tym się w domu nie mówiło.
To na koniec zapytam was o jeszcze jedną rzecz. Czy wy czujecie, że faktycznie robicie rzecz wielką, mówiąc wprost, bo dokumentujecie tę historię, bo pokazujecie filmowo, jak to wyglądało, jak ten bój wyglądał i czy można powiedzieć, że to, co robicie, to jest dla potomnych, to zostanie już w naszej historii, w archiwach, no i do tego będzie się przy kolejnych rocznicach, a teraz będą one, wydaje mi się, bardziej huczne, wracać.
No tak mi się wydaje, no też tak mówimy zawsze z Kamilem, o powstaniach historycy mogą mówić zawsze, pisać książki mogą mówić zawsze, a my nagrywając czy tych bezpośrednich potomków, czyli synów i córki powstańców śląskich, czy już wnuczki i wnuków, czujemy w każdej rozmowie, że kolejne pokolenie wie coraz mniej. Już wnukowie, wnuczki w zasadzie właśnie wie bardzo niewiele ze względu na to, że te relacje nie były przekazywane, więc czasami nawet mam takie wrażenie, że wzięliśmy się za to za późno albo za trochę późno się urodziliśmy.
A stare pokolenie odchodzi.
Gdybyśmy się urodzili 10 lat wcześniej, to pewnie więcej osób, do których byśmy dotarli, by więcej pamiętało, bo tak z mojej pamięci wiem, wydaje mi się, że tak około 10-15 osób pamiętało jeszcze bardzo dobrze swoich ojców i te czasy powstań i te wspomnienia powstańcze, a te kolejne pokolenia właśnie to już się mocno zaciera, więc też jak robimy to już od 6 lat, wydaje mi się, że Te kolejne odcinki to już jest to taki ostatni moment, kiedy możemy to nagrać, więc faktycznie to zostanie dla potomnych.
Kamil, dopytam cię, czy są jeszcze takie nieodkryte historie? Czy wy jeszcze macie materiał, który możecie zbadać, sprawdzić i nagrać?
Uśmiecham się, bo od kilku lat powtarzamy sobie, że no to już będzie ostatnia seria, to już będzie ostatnia seria. Jak widać, nie jest ostatnia, bo w tym roku przystąpiliśmy już, tak jak wspomniałem, do 7. serii i znów mamy w zapasie kolejne historie, które będziemy opowiadać. I opowiadamy je na antenie Telewizji Katowice i w TVP Historia. Śledźcie Państwo ramówkę. Ja z tego miejsca chciałem serdecznie zaprosić przed telewizory. Warto oglądać filmową Encyklopedię Powstań Śląskich i wybrać się na taką filmową lekcję historii.
Dokładnie i my też zapraszamy. Panowie, dziękuję serdecznie za rozmowę, a Państwu teraz pokażemy, że nie tylko mężczyźni ruszyliby walczyć o Górny Śląsk w granicach odradzającej się II Rzeczpospolitej. Robiły to także kobiety, robiły oczywiście na swój sposób. O czym teraz w felietonie?